Witajcie. Druga wojna światowa, największy konflikt zbrojny w dziejach ludzkości, była starciem wielkich armii, ideologii i narodów, ale także poligonem dla gwałtownego rozwoju technologii wojskowej. Wśród wielu rodzajów broni to właśnie pistolety maszynowe odegrały kluczową rolę w walce na krótkim dystansie, w ruinach miast, w ciasnych okopach i podczas błyskawicznych szturmów. Szybkie, poręczne i niezwykle skuteczne, stały się symbolem nowoczesnej wojny. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się 10 najlepszym pistoletom maszynowym tego okresu. Od legendarnych konstrukcji Związku Radzieckiego i Niemiec, po mniej znane, ale równie skuteczne modele aliantów, przed Wami top 10 najlepszych pistoletów maszynowych II wojny światowej. Miejsce numer 10. MAS 38. To francuski pistolet maszynowy opracowany w latach 30. XX wieku dla francuskiej armii jako następca wcześniejszych prób z konstrukcjami automatycznymi. Jego pełna nazwa to pistolet mitrailleur MAS Model 38, gdzie MAS odnosi się do państwowej manufaktury broni w Saint-Étienne. Manufacture d'Armes de Saint-Étienne. Broń ta została wprowadzona do użytku tuż przed wybuchem II wojny światowej w roku 1938, lecz zdołała trafić na wyposażenie tylko nielicznych jednostek ze względu na ograniczoną produkcję oraz szybką klęskę Francji w roku 1940. MAS 38 był konstrukcją nowoczesną jak na swoje czasy. Wyróżniał się zwartą sylwetką, ergonomicznym rozmieszczeniem manipulatorów oraz wysoką jakością wykonania. Strzelał pociskami kalibru 7,65 mm. Zasilany był z wymiennego magazynka pudełkowego, zazwyczaj o pojemności 32 nabojów. Posiadał szybkostrzelność teoretyczną rzędu 700 strzałów na minutę i był ceniony za swoją celność oraz niezawodność w warunkach polowych. Jego konstrukcja oparta była na zasadzie odrzutu zamka swobodnego, a ogień prowadzony był wyłącznie ogniem ciągłym, co wymagało od strzelca dobrej kontroli nad bronią. Broń ta była dość ciężka, ale stabilna, wykonana z wysokiej jakości stali, co przekładało się na trwałość i odporność na uszkodzenia. Mimo to MAS 38 nie zdążył odegrać większej roli w walkach frontowych ze względu na ograniczoną liczbę wyprodukowanych egzemplarzy, szacowaną na mniej niż 2000 sztuk przed upadkiem Francji. Po zajęciu zakładów produkcyjnych przez Niemców, część egzemplarzy trafiła w ręce Wehrmachtu, a nieliczne były wykorzystywane również przez ruch oporu oraz jednostki wolnych Francuzów.
Po wojnie broń ta została szybko zastąpiona przez bardziej nowoczesne konstrukcje, lecz do dziś uchodzi za jedną z najdoskonalszych i najbardziej eleganckich konstrukcji pistoletów maszynowych okresu II wojny światowej. Ze względu na rzadkość występowania, MAS-38 jest dziś cennym eksponatem w kolekcjach historycznej broni palnej. Miejsce numer 9. Suomi kp31. Fiński pistolet maszynowy, który zasłynął jako jedna z najbardziej zaawansowanych technicznie i skutecznych konstrukcji tego typu okresu II wojny światowej. Opracowany został przez fińskiego konstruktora Aimo Lahtiego i oficjalnie przyjęty do uzbrojenia armii fińskiej w roku 1931. Skrót KP pochodzi od fińskiego konepistooli, oznaczającego właśnie pistolet maszynowy. Broń ta była odpowiedzią na potrzebę wyposażenia żołnierzy w skuteczną broń do walki na krótkim dystansie, w szczególności w trudnych warunkach leśnych i zimowych, jakie dominowały na frontach fińsko-radzieckich. Suomi KP-31 był konstrukcją solidną, niezawodną i precyzyjnie wykonaną, co wyróżniało go na tle wielu ówczesnych modeli z innych krajów. Zasilany był nabojem 9 mm Parabellum i mógł być używany zarówno z magazynkiem pudełkowym, jak i z charakterystycznym bębnowym magazynkiem o pojemności nawet 71 nabojów, co dawało mu ogromną przewagę ogniową w starciach z liczniejszym przeciwnikiem. Cechą wyróżniającą Suomi KP-31 była jego celność i kontrolowana szybkostrzelność, która teoretycznie wynosiła około 800 strzałów na minutę, co w połączeniu z masą broni zapewniało stosunkowo niewielki odrzut i dużą skuteczność. Broń była intensywnie wykorzystywana podczas wojny zimowej w roku 1939-40 oraz podczas wojny kontynuacyjnej ze Związkiem Radzieckim. W rękach dobrze wyszkolonych fińskich żołnierzy okazała się bardzo skuteczna, do tego stopnia, że Armia Czerwona zaczęła kopiować jej rozwiązania przy projektowaniu własnych pistoletów maszynowych, w tym słynnego PPSh-41. Mimo że Suomi KP-31 był drogi i czasochłonny w produkcji, jego jakość wykonania i efektywność sprawiły, że pozostawał na uzbrojeniu armii fińskiej przez wiele lat po zakończeniu II wojny światowej. Służył także w armiach kilku innych państw, m.in. Szwecji, Danii i Szwajcarii. Dziś Suomi KP-31 uchodzi za jedną z najważniejszych i najbardziej cenionych konstrukcji pistoletów maszynowych XX wieku, będąc symbolem fińskiej inżynierii wojskowej i skuteczności w warunkach ekstremalnych. Miejsce numer 8. Owen. Australijski pistolet maszynowy, który zyskał reputację jednej z najbardziej niezawodnych i praktycznych konstrukcji tego typu podczas II wojny światowej.
Opracowany został przez młodego konstruktora Evelina Owena jeszcze przed wybuchem konfliktu w roku 1939. Pomysł początkowo nie wzbudził zainteresowania wojskowych, ale po wybuchu wojny, gdy zapotrzebowanie na tanią i skuteczną broń wzrosło, koncepcja Owena została podjęta i rozwinięta. Pierwsze seryjne egzemplarze trafiły do australijskich oddziałów w roku 1942. Owen był konstrukcją niezwykle prostą, lecz genialną w swojej funkcjonalności. Strzelał nabojem 9 mm Parabellum i zasilany był z charakterystycznego magazynka pudełkowego, montowanego pionowo od góry, co nie tylko ułatwiało zasilanie grawitacyjne, ale również chroniło magazynek przed zabrudzeniem w błotnistych warunkach tropikalnych. Jedną z największych zalet Owena była jego niezawodność. W dżunglach Nowej Gwinei i podczas kampanii na Pacyfiku broń ta działała bez zarzutu tam, gdzie inne pistolety maszynowe często zawodziły z powodu błota, piasku czy wilgoci. System działania oparty był na prostym odrzucie zamka swobodnego, co ułatwiało produkcję i konserwację. Strzelanie mogło być prowadzone ogniem ciągłym i pojedynczym. Mimo nieco topornej sylwetki i większej masy niż przeciętna broń tego typu, Owen znakomicie leżał w dłoniach i był dobrze wyważony, co przekładało się na skuteczność w walce na krótkim dystansie. Żołnierze doceniali Owena za łatwość obsługi, odporność na zanieczyszczenia oraz trwałość. Broń była wykorzystywana nie tylko przez siły australijskie, ale również przez niektóre oddziały nowozelandzkie i brytyjskie. Po wojnie pozostał na uzbrojeniu jeszcze przez kilka dekad, m.in. podczas wojny koreańskiej i konfliktu w Wietnamie. Dziś Owen Machine Carbine uchodzi za jedną z najbardziej niedocenianych, a zarazem najpraktyczniejszych broni II wojny światowej. Choć nie tak znany jak niemiecki MP40 czy rosyjski PPSh-41, zdobył sobie trwałe miejsce w historii dzięki swojej prostocie, niezawodności i skuteczności w najtrudniejszych. Miejsce numer 7. Beretta Model 38. Ten jeden z najwyżej ocenianych pistoletów maszynowych II wojny światowej, zarówno pod względem jakości wykonania, celności, jak i ergonomii. Został opracowany przez inżyniera Tullio Marengoniego i wprowadzony do uzbrojenia armii włoskiej tuż przed wybuchem wojny w roku 1938. Był to jeden z pierwszych pistoletów maszynowych, który łączył wysoką szybkostrzelność z precyzją, solidnością i niezwykłą dbałością o detale konstrukcyjne. Broń była zasilana standardowym włoskim nabojem 9 mm Glisenti, który później zastąpiono nabojem 9 mm Parabellum, tym samym, który stosowali Niemcy, co umożliwiało łatwiejsze zaopatrzenie sojuszniczych oddziałów.
Model 38 miał lufę z osłoną, drewnianą kolbę i wyróżniał się bardzo stabilnym prowadzeniem ognia. Jego szybkostrzelność teoretyczna wynosiła około 600 strzałów na minutę, co pozwalało prowadzić ogień skutecznie, ale bez nadmiernego zużywania amunicji czy utraty kontroli. Jedną z największych zalet Beretty Model 38 była jej jakość. Wczesne egzemplarze produkowano z ogromną precyzją, z wykorzystaniem wysokiej klasy materiałów i obróbki, co czyniło ją niezawodną nawet w trudnych warunkach bojowych. Włoscy żołnierze używali jej z dużym uznaniem, a po roku 1943 broń była również wykorzystywana przez oddziały niemieckie, które bardzo ceniły ją za wysoką skuteczność. Broń znalazła się również w rękach partyzantów oraz policji, zarówno w czasie wojny, jak i długo po niej. Na przestrzeni lat powstało wiele wersji tej broni, różniących się m.in. długością lufy, mechanizmem ognia, tryb ognia pojedynczego i ciągłego, kolbą i rozwiązaniami technicznymi. Wersje powojenne, takie jak modele 42, 43 czy 44, wykorzystywały uproszczenia produkcyjne, ale zachowały wysoką jakość działania. Dzięki swojej celności, solidności i ergonomii Beretta Model 38 uznawana jest za jedną z najlepszych konstrukcji pistoletów maszynowych tamtej epoki. Jej długa służba, sięgająca lat 50. i 60. oraz obecność w licznych konfliktach na całym świecie świadczą o jej ponadprzeciętnych walorach bojowych. W porównaniu z innymi pistoletami maszynowymi II wojny światowej nie tylko nie ustępowała konkurencji, ale często ją przewyższała, zwłaszcza pod względem wykonania i niezawodności. Miejsce numer 6. Sten, brytyjski pistolet maszynowy, który stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli improwizowanej produkcji broni z czasów II wojny światowej. Jego nazwa pochodzi od pierwszych liter nazwisk konstruktorów Shepherd Turpin oraz nazwy zakładu produkcyjnego Enfield. Zaprojektowany został w roku 1941 w odpowiedzi na dramatyczny brak broni po ewakuacji z Dunkierki, kiedy to Brytyjczycy utracili znaczną część swojego uzbrojenia ciężkiego i indywidualnego. Sten był przede wszystkim bronią prostą, tanią i szybką w produkcji. Z założenia miał być łatwy do wytworzenia nawet przez niewykwalifikowanych pracowników w małych zakładach. Składał się głównie z tłoczonej stali i części spawanych, co czyniło go wyjątkowo ekonomicznym. Szacuje się, że wyprodukowanie jednego egzemplarza kosztowało zaledwie kilka funtów. Sten wykorzystywał nabój 9 mm Parabellum i zasilany był z bocznego magazynka pudełkowego, najczęściej o pojemności 32 nabojów. Choć jego wygląd był wręcz prymitywny, surowy, kanciasty, niemal warsztatowy, Sten spełniał swoje zadanie, jakim było dostarczyć żołnierzowi podstawowej broni automatycznej na krótki dystans. Jego szybkostrzelność teoretyczna wynosiła około 500 do 550 strzałów na minutę, co pozwalało na prowadzenie stosunkowo kontrolowanego ognia ciągłego.
Masa była niewielka, co czyniło broń łatwą do przenoszenia, ale niestety również podatną na uszkodzenia. Wadą Stena była jego zawodność, szczególnie w wczesnych wersjach Mark I i Mark II. Broń potrafiła się zacinać, a jej zamek mógł przypadkowo się zwolnić i oddać strzał nawet przy lekkim uderzeniu. Z tego powodu wymagała ostrożnego obchodzenia się i konserwacji. Mimo to była szeroko używana nie tylko przez regularne oddziały brytyjskie i wspólnoty narodów, ale także przez partyzantów w Europie, m.in. we Francji, Polsce, Jugosławii czy Norwegii. Dzięki prostej konstrukcji Sten mógł być łatwo rozkładany, przenoszony w ukryciu i nawet produkowany w warunkach konspiracyjnych. Do końca wojny powstało kilka wersji, od cięższych i lepiej wykończonych modeli Mark I przez masowo produkowane Mark II i Mark III, aż po bardziej udaną wersję Mark V wyposażoną w drewnianą kolbę i celownik z karabinu Lee Enfield. Dziś Sten to broń kultowa, symbol wojny totalnej i potrzeby szybkiej adaptacji w obliczu kryzysu. Choć nie była ani najcelniejsza, ani najbardziej niezawodna, to spełniła swoją rolę. Dała tysiącom alianckich żołnierzy i bojowników szansę na podjęcie walki z siłami osi. Tanio, szybko i skutecznie. Miejsce numer 5. Thompson M1A1 to jeden z najsłynniejszych pistoletów maszynowych w historii. Ikona zarówno amerykańskiej armii, jak i świata gangsterskiego lat 20. i 30. Jednak to właśnie w czasie II wojny światowej model M1A1 zyskał największe znaczenie militarne, stając się podstawowym uzbrojeniem wielu oddziałów alianckich. Pierwotna wersja Thompsona powstała już po zakończeniu I wojny światowej jako tak zwana trench broom, czyli miotła okopowa. Broń zaprojektowana do walki na bardzo krótkim dystansie. Jej twórcą był generał John Thompson, a produkcją zajęła się firma Auto Ordnance. Pierwsze wersje, takie jak M1921 czy M1928, były solidnie wykonane, ale również drogie, ciężkie i skomplikowane technologicznie. W momencie wybuchu II wojny światowej rząd Stanów Zjednoczonych potrzebował prostszej, tańszej w produkcji wersji, tak narodził się model M1A1, wprowadzony do służby w roku 1942. Broń ta zachowała wiele cech starszych modeli, ale uproszczono ją technologicznie. Zrezygnowano z frezowanego zamka i chłodzenia żebrowanego, uproszczono kolbę, dodano prosty chwyt pistoletowy i zamieniono bębnowy magazynek na lżejszy pudełkowy, zwykle o pojemności 20 lub 30 nabojów. Thompson M1A1 był zasilany amunicją kalibru 11,43 mm, co oznaczało ogromną siłę obalającą, ale również sporą masę broni i ograniczony zasięg skuteczny, wynoszący maksymalnie do około 100 metrów.
Broń była znana ze swojej niezwykłej szybkostrzelności, około 700 do 750 strzałów na minutę, oraz stabilności przy ogniu ciągłym. Mimo że była cięższa niż wiele konkurencyjnych konstrukcji, żołnierze cenili ją za skuteczność, niezawodność i solidność wykonania. Thompson był powszechnie wykorzystywany przez siły amerykańskie, brytyjskie, głównie w Afryce Północnej i Europie, kanadyjskie, a także przez partyzantów i oddziały specjalne. W armii amerykańskiej używali jej zarówno żołnierze piechoty, jak i czołgiści, zwiadowcy czy spadochroniarze. Znana była również z tego, że doskonale radziła sobie w trudnych warunkach klimatycznych, od pustyń po dżunglę Pacyfiku. Po wojnie Thompson stopniowo ustępował miejsca lżejszym i nowocześniejszym konstrukcjom, ale jego legenda przetrwała. Dziś Thompson M1A1 to nie tylko klasyk broni strzeleckiej, ale również symbol siły i niezłomności amerykańskich sił zbrojnych z czasów II wojny światowej. Miejsce numer 4. M3. To amerykański pistolet maszynowy, który wszedł do służby podczas II wojny światowej jako tania i uproszczona alternatywa dla Thompsona. Otrzymał swój potoczny przydomek Grease Gun, czyli smarownica, ze względu na swój wygląd, przypominający warsztatowy pistolet do smarowania. Surowy, cylindryczny korpus, spawana konstrukcja i teleskopowa kolba nadawały mu charakterystyczny przemysłowy wygląd. M3 został opracowany w roku 1942 przez firmę Guide Lamp Division należącą do General Motors, a do produkcji trafił w roku 1943. Głównym celem projektu było stworzenie broni możliwie najprostszej, najtańszej i najłatwiejszej do produkcji masowej. W odróżnieniu od skomplikowanego technologicznie Thompsona, M3 miał minimalną liczbę części, był produkowany z tłoczonej i spawanej stali, a jego budowa umożliwiała montaż w bardzo krótkim czasie. Broń zasilana była nabojem 11,43 mm, takim samym jak w Thompsonie, i zasilana z pudełkowego magazynka o pojemności 30 nabojów. Mechanizm działał na zasadzie odrzutu zamka swobodnego. M3 miał umiarkowaną szybkostrzelność, teoretycznie około 400 do 450 strzałów na minutę, co czyniło go łatwym do opanowania i oszczędnym w zużyciu amunicji. Zasięg skuteczny wynosił około 100 metrów, a dzięki powolniejszemu ogniowi broń była bardziej kontrolowalna niż wiele szybkostrzelnych pistoletów maszynowych. Jednym z atutów M3 była jego niewielka masa, kompaktowość i składana kolba, która czyniła go idealnym dla załóg pojazdów opancerzonych, czołgistów, spadochroniarzy i jednostek specjalnych. Choć pierwsze serie M3 miały pewne problemy techniczne, ich nowsze wersje, szczególnie M3A1 wprowadzona pod koniec wojny, były znacznie ulepszone. W wersji M3A1 uproszczono system przeładowania, eliminując dźwignię zamka i zastępując ją prostym otworem w suwadle, co dodatkowo zwiększyło niezawodność i uprościło obsługę.
Grease Gun był używany przez wojska amerykańskie od końcowej fazy II wojny światowej aż do lat 70. Brał udział m.in. w wojnie koreańskiej i wietnamskiej. Ciekawostką jest, że przez pewien czas broń ta była używana również przez załogi czołgów M1 Abrams, co czyni ją jedną z najdłużej służących broni strzeleckich w historii Armii Stanów Zjednoczonych. Choć M3 nigdy nie zdobył takiej popularności jak Thompson, to jednak jego prostota, trwałość i funkcjonalność uczyniły go prawdziwym roboczym narzędziem wojny, pod wieloma względami lepszym od M1A1. Nie miał błysku, ale miał skuteczność. I właśnie to sprawiało, że był chętnie wykorzystywany tam, gdzie liczyła się praktyczność. Miejsce numer 3. PPSh-41. To jeden z najbardziej rozpoznawalnych pistoletów maszynowych II wojny światowej, będący symbolem uzbrojenia Armii Czerwonej. Zaprojektowany przez Georgija Szpagina jako odpowiedź na potrzeby masowej armii w warunkach wojny totalnej, łączył prostotę produkcji, wysoką szybkostrzelność i niezawodność w ekstremalnych warunkach frontu wschodniego. PPSh wszedł do służby w roku 1941 jako następca kosztownego i trudnego w produkcji PPD-40. Kluczowym celem Szpagina było opracowanie broni, którą można wytwarzać szybko i tanio, przy wykorzystaniu prostych metod przemysłowych, takich jak tłoczenie i spawanie. Efektem była konstrukcja o bardzo charakterystycznym wyglądzie. Długa, perforowana osłona lufy, masywna drewniana kolba i okrągły magazynek bębnowy. Broń była zasilana nabojem kalibru 7,62 mm Tokariew, tym samym, który stosowano w pistolecie TT. PPSh mógł korzystać z dwóch typów magazynków. Bębnowego o pojemności 71 nabojów, często awaryjnego, ale imponującego pojemnością, oraz łukowego, prostszego i bardziej niezawodnego, mieszczącego 35 nabojów. Szybkostrzelność teoretyczna broni wynosiła około 1000 strzałów na minutę, co czyniło go jednym z najszybszych pistoletów maszynowych tamtej epoki. Przy takiej intensywności ognia PPSh mógł wymiatać całe okopy, choć wymagał częstego przeładowania i sporego zapasu amunicji. Niezwykłą zaletą PPSh była jego odporność na kurz, mróz, błoto i ogólne zanieczyszczenia. W zimowych warunkach frontu wschodniego działał niezawodnie, gdzie wiele innych broni miało poważne problemy z zamarzającym smarem czy zakleszczaniem mechanizmów. Żołnierze radzieccy chwalili PPSh za jego siłę ognia, prostotę obsługi i solidność. Był też używany przez oddziały partyzanckie, a po wojnie trafił na wyposażenie wielu państw bloku wschodniego. Na froncie PPSh wzbudzał uznanie i respekt także wśród żołnierzy niemieckich. Na tyle, że często wykorzystywali oni jego zdobyczne egzemplarze, modyfikując je czasem do użycia z amunicją Parabellum.
PPSh-41 był produkowany w milionach egzemplarzy i odegrał kluczową rolę w ofensywach Armii Czerwonej, od Stalingradu po Berlin. Jego masowość i skuteczność sprawiły, że do dziś uważany jest za jeden z najlepszych pistoletów maszynowych II wojny światowej, a jednocześnie za archetyp radzieckiej myśli technicznej, prostej i niezawodnej. Miejsce numer 2. MP40. To najbardziej rozpoznawalny pistolet maszynowy armii niemieckiej w czasie II wojny światowej. Choć potocznie nazywany Schmeisserem, faktycznie jego konstruktorem był Heinrich Vollmer, a broń została opracowana na podstawie wcześniejszego modelu mp38. MP40 był nowoczesną, półtłoczoną konstrukcją wykonaną z metalu, której celem było zapewnienie żołnierzom broni automatycznej przeznaczonej do walki na krótkim dystansie, idealnej dla pododdziałów szturmowych, spadochroniarzy i załóg pojazdów. Produkcję rozpoczęto w roku 1940, a do końca wojny wyprodukowano około miliona egzemplarzy. MP40 wykorzystywał nabój 9 mm Parabellum, zasilany był z magazynka pudełkowego o pojemności 32 nabojów. Mechanizm działał na zasadzie odrzutu zamka swobodnego, a ogień prowadzono wyłącznie w trybie ciągłym. Jednak stosunkowo niska szybkostrzelność teoretyczna, rzędu około 500 strzałów na minutę, pozwalała oddawać pojedyncze strzały z odpowiednim wyczuciem spustu. Zasięg skuteczny wynosił około 100 metrów. Broń była łatwa w obsłudze, solidna i stosunkowo lekka, wyposażona w charakterystyczną składaną metalową kolbę, co czyniło ją wygodną dla żołnierzy piechoty zmechanizowanej i czołgistów. Mimo że konstrukcja była bardziej zaawansowana niż wczesne pistolety maszynowe, jej produkcja nadal była kosztowna i czasochłonna w porównaniu z późniejszymi sowieckimi czy alianckimi odpowiednikami, jak PPSh-41 czy M3 Grease Gun. MP40 cieszył się dobrą opinią wśród żołnierzy. Był ergonomiczny, niezawodny w warunkach bojowych i stosunkowo celny. Jednocześnie broń miała swoje wady. Podatność na zabrudzenia, zwłaszcza w rejonie gniazda magazynka, stosunkowo słaba energia pocisku oraz tendencja do zacięć przy intensywnym użytkowaniu, szczególnie gdy magazynki były przeładowane lub zużyte. Mimo tych ograniczeń MP40 stał się symbolem niemieckiej piechoty zmechanizowanej, a jego sylwetka była szeroko rozpoznawalna na wszystkich frontach, od Afryki Północnej po front wschodni. Po wojnie MP40 był wykorzystywany przez różne formacje paramilitarne, policję i oddziały partyzanckie, trafiając także do wielu filmów wojennych i popkultury. Do dziś pistolet ten uznawany jest za jedno z najlepszych osiągnięć niemieckiej inżynierii strzeleckiej okresu wojennego, balansujące pomiędzy funkcjonalnością, ergonomią i estetyką wojskowej broni automatycznej. Miejsce numer 1.
PPS-43 to radziecki pistolet maszynowy zaprojektowany przez Aleksieja Sudajewa jako lżejsza, bardziej kompaktowa i tańsza alternatywa dla popularnego PPSh-41. Broń ta została opracowana z myślą o oddziałach zwiadowczych, załogach pojazdów, spadochroniarzach i innych formacjach, dla których mobilność i niewielka masa były niezwykle istotne. Powstanie PPS było odpowiedzią na doświadczenia pierwszych lat wojny, gdzie masowe użycie PPS przez Armię Czerwoną ujawniło zarówno jego zalety, wysoką szybkostrzelność i odporność, jak i wady, takie jak duża masa, nieporęczność i trudność w produkcji bębnowych magazynków. Sudajew rozpoczął pracę nad nową konstrukcją w Leningradzie podczas oblężenia miasta, a po pomyślnych próbach polowych prototypu PPS-42 zmodernizowany model PPS-43 został przyjęty do uzbrojenia w roku 1943. PPS-43, podobnie jak jego poprzednik, używał naboju 7,62 mm Tokariew i zasilany był łukowym magazynkiem na 35 nabojów, który był znacznie bardziej niezawodny niż magazynki bębnowe. Broń działała na zasadzie odrzutu zamka swobodnego. Miała szybkostrzelność teoretyczną około 600 strzałów na minutę, co stanowiło dobry kompromis pomiędzy ogniem zaporowym a kontrolą nad bronią. Wyróżniała się bardzo kompaktową, składaną konstrukcją, wykonaną głównie z tłoczonej stali. Składana metalowa kolba, krótka lufa i lekki korpus sprawiały, że cała broń ważyła niecałe 3 kg, niemal 2 kg mniej niż PPS. Była znacznie łatwiejsza w produkcji, szybka do montażu i niezwykle odporna na warunki bojowe, co uczyniło ją idealną bronią dla żołnierza liniowego na froncie wschodnim. PPS-43 był szczególnie ceniony przez oddziały zmechanizowane, zwiadowców i czołgistów, ponieważ zajmował mało miejsca i nie obciążał żołnierza podczas szybkiego przemieszczania się. W warunkach miejskich, np. podczas walk o Berlin czy Budapeszt, jego małe rozmiary i celność w krótkim zasięgu czyniły go bardzo skuteczną bronią, choć nigdy nie osiągnął takiej liczby produkcji jak jego poprzednik, to niemniej PPS-43 stał się symbolem praktycznej i nowoczesnej myśli technicznej Związku Radzieckiego pod koniec wojny. Po roku 1945 broń ta była eksportowana do wielu państw bloku wschodniego oraz używana w licznych konfliktach na świecie, między innymi w Korei, Wietnamie czy też na Bliskim Wschodzie. Dziś PPS-43 przez wielu uważany jest za najlepszy pistolet maszynowy II wojny światowej, wzór połączenia prostoty, niezawodności i funkcjonalności w realiach wojny totalnej. I to już wszystko w naszym zestawieniu TOP10 najlepszych pistoletów maszynowych II wojny światowej. Każda z tych konstrukcji zapisała się w historii broni palnej ze względu na swoje parametry techniczne, jak również przede wszystkim przez wpływ, jaki miała na losy żołnierzy i całych armii w największym konflikcie zbrojnym, w dziejach świata. Dziękujemy serdecznie za obejrzenie materiału. Jeśli film Ci się podobał, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków i napisz w komentarzu, który z tych pistoletów uważasz za najlepszy. A może pominęliśmy jakiś model, który Twoim zdaniem powinien znaleźć się w zestawieniu? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!